Poszło.
Dziękujemy panom za przybycie na dzisiejsze zawody. Było, mnie się wydaje, że udane. I proszę kolegę o odczytanie kolejności zajętych miejsc.
Pierwsze miejsce w Mistrzostwach Okręgu Podlodowych wygrał Łukasz Gałązka.
Zapraszamy.
Mistrz Mazowiecki!
Gratuluję. Życzę sukcesu.
No siedlce trzy, no to. Dziękuję. Powiedziałem, że siedlce.
Drugie miejsce, wiadomo, Arkadiusz Krzycki.
Brawo!
Wicemistrz Polski.
Brawo!
On dobry jest. Trzeba przyznać.
Puśćcie tam.
Życzę dalszych sukcesów.
I chłopak naprawdę inteligentny i, i, i.
Gratuluję. I trzecie miejsce dla Mirosława Nowaka.
Brawo!
Gratuluję.
Laski City.
Życzę sukcesu.
Również wszystkiego najlepszego.
Ty, no kurde. Kawał kruszca, nie?
Odczytaj do szóstego.
Miło nam było, że żeście zaszczycili nas tak licznie.
Może, może z pucharami tymi zrób.
Sądzę, że
Żeby to było do końca, to jeszcze odczytam następną trójkę. Czwarte miejsce Krawczuk Robert, Krawczak Robert. Piąte miejsce Laskowski Krzysztof i szóste Drabarek Tomasz.
Polska.